Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Joanna Seplak, sekretariatu dyrektora. Nie wiem, panowie chyba do pana dyrektora?
Tak.
Nie ma dyrektora. I proszę, państwo nie byli umówieni z dyrektorem, także nie wiem.
Dobrze, no to w takim razie czy możemy złożyć pismo?
Państwo... No proszę, ja przyjmę pismo.
Aha, czyli mamy tutaj pani przekazać pismo.
No ja wzięłam specjalnie pieczątkę, żeby panu potwierdzić.
Czyli mamy XXI wiek, proszę państwa, petentów przyjmuje się...
Tak wygląda obsługa interwencji poselskiej. Schodzi pani sekretarka i mamy tutaj w korytarzu, w przedsionku de facto szpitala złożyć pismo. No, nie trzeba, to się samo komentuje.
Rozumiem, że pani z tym żadnego problemu nie ma, że załatwiamy to w przedsionku szpitala, tak?
Nie, wiem, że panowie byli poproszeni o założenie maseczki, jest problem, dlatego zeszłam do pana.
W XXI wieku. A jaka jest różnica między tym pomieszczeniem a tamtym pomieszczeniem?
Ja biorę ryzyko na siebie, tak?
Pani bierze ryzyko na siebie.
Tak, tylko chciałam jeszcze, wrócę po... Mogę panu potwierdzić, tak?
Nawet trzeba.
Tak, to wrócę po długopis, bo nie wzięłam.
Czego jeszcze nie rozumiecie? Adam, jeśli możesz na gorąco coś skomentować?
Tak? Mogę?
Proszę, proszę.
Tak, proszę bardzo. To jest egzemplarz dla nas.
Ja będę stołem, tak? W takiej sytuacji.
Ja sobie poradzę.
A, tutaj, fantastycznie.
Plecy, plecy.
A dla mnie coś?
Tak, a to jest pismo dla pana dyrektora.
To dziękuję uprzejmie.
My również mało uprzejmie, ale dziękujemy
Do widzenia.
A niech mi pani powie, kiedy skończy się przyjmowanie wszystkich na korytarzu, tak
bardzo.
Nie przyjmujemy wszystkich na korytarzu.
powiedzmy.
Kiedy...
A ile pani pism podpisuje na ścianie?
A to dlaczego? Aha.
Halo?
Dzień dobry, dodzwoniłam się do rzecznika prasowego?
Tak, dzień dobry, Marcelina Kowalska, Szpital Wojewódzki Jastrzębie, rzecznik prasowy.
Dzień dobry, Marta Gniłko-Jastrzębska z tej strony, Gazeta Skarga. Wie Pani co, ja dzwonię w takiej sprawie, ponieważ chciałabym dowiedzieć się, bo doszły do nas takie informacje, że jest tutaj jakaś segregacja pracowników ze względu na to, czy są zaszczepieni, czy nie są zaszczepieni.
Mhm.
Czy Pani potwierdza takie informacje, czy doszły do Was?
Wie pani co, bardzo bym prosiła, bo w tej chwili rzeczywiście mamy dużo tych pytań i bardzo bym prosiła o przesłanie mi ich na maila i ja pani jak najszybciej odpowiem, dobrze?
Wie Pani co, no ja tutaj akurat jestem na miejscu, chciałam też wejść porozmawiać, ale wejść ewidentnie nie można, nawet jak się posiada zaświadczenie zwalniające z tego obowiązku noszenia maseczki.
Wie pani co, my też mamy, jesteśmy w szpitalu, wszystkie obostrzenia nas obowiązują wszystkich.
Mhm. Ale to na jakim prawie właśnie...
W związku z tym pacjenci, którzy przychodzą,
Nie wiem, bo wie Pani co, jestem ciekawa, na jakim prawie wyłączacie możliwość zwolnienia osoby z noszenia maseczki, bo...
ale chodzi o to, że generalnie, żeby załatwić sprawę, tak jak w urzędach czy w innych placówkach, trzeba się umówić, czyli tak samo pacjenci, którzy przychodzą do poradni, są umówieni, tak samo jeżeli pani by chciała coś załatwić na przykład w sekretariacie, to trzeba po prostu się umówić i nie ma problemu z załatwieniem tych spraw.
Mhm. To znaczy, wie Pani co, dostaliśmy informację taką dosyć pilną. Ja wiem, tylko wie Pani co, dostaliśmy taką informację pilną, że pracownicy są podzieleni na stołówce na grupy, które są zaszczepione i na grupy, które nie są zaszczepione. Tak więc chcieliśmy interweniować.
Dlatego jeżeli chciałaby pani oficjalną odpowiedź, to proszę się do mnie oficjalnie zwrócić na maila.
Mhm.
Bardzo bym prosiła, dobrze?
Dobra, dobra. A jeszcze mam tylko takie pytanie, bo zeszła do nas pani, nie wiem kto to Był jakaś pani od pana dyrektora, która podbiła nam pismo tutaj na dole.
Aha, to pani jest reprezentantem też pana
No.
asystenta posła, tak?
Wie pani co, ja jestem dziennikarzem. Ja teraz w tym momencie właśnie chcę sprawdzić pewne rzeczy.
Aha, bo myślałam, że pani mówi, że nam pani podbiła pismo, czyli pani reprezentuje jednak pana posła.
Nie no, wspólnie byliśmy tutaj wszyscy razem, to pismo jest wspólne, ono jest społeczne, tak? Bo jeśli poseł występuje w imieniu społecznym, no to to jest społeczne pismo, to nie jest pana Brauna pismo, tylko to jest społeczna interwencja, tak?
Okej, rozumiem.
No właśnie zeszła do nas ta pani i wie pani co, no wydaje mi się, że tutaj w tym przedsionku nie chcieli nas puścić tak bez maseczek do szpitala, ja to rozumiem, tak jak pani tam teraz wytłumaczyła, że...
Ale to raczej kwestia była tego, że też nie, no tak jak mówię, wszyscy tutaj muszą być umówieni, też w międzyczasie pacjenci odbierali na przykład dokumentację medyczną, to panie z oddziału też schodziły do nich, wydawanie dokumentacji też odbywa się w ten sposób na przykład, nie?
Nie, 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 moje pytanie jest... Nie, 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 moje pytanie... Ja wiem, tylko wie pani co, pytanie moje jest takie, niech pani chwileczkę poczeka, bo jak jedna osoba mówi, to druga nie może wchodzić jej w słowo, bo tak nie wypada.
Czyli ktoś jest umówiony, przychodzi, odbiera i wychodzi. Chodzi o to, żeby ograniczyć ruch w szpitalu jakichś osób postronnych też, bo wiadomo, że różnie to bywa, ktoś może się pomylić, wejść gdzie nie trzeba.
Ja rozumiem, wy ograniczyliście ruch do minimum, nawet rodzina nie może wejść do chorych, ja to rozumiem. Ale wie pani co, zeszła tutaj ta pani, nie wpuściła nas na szpital, ale z nami tutaj w przedsionku rozmawiała, podbiła nam pismo na ścianie.
No, otóż to właśnie.
Nie wiem, no chciałam się zapytać, jak często takie pisma podbijacie tak w przedsionku na ścianie?
Znaczy, generalnie raczej
No.
już mijają 2 lata pandemii, więc wiadomo, że tak wyglądają teraz procedury, że na przykład unika się tego kontaktu osobistego, więc można pismo wysłać pocztą, ono też jest za potwierdzeniem odbioru, tak samo.
To znaczy jako medycy chyba... Mhm. Aha, czyli rozumiem, często się to wydarza, tak?
Czyli można też skany wysyłać, choćby drogą tą elektroniczną, one docierają przecież do nas tak samo, nie? Czy z sądu, czy z prokuratury, czy skąd inąd. Ten przepływ pism nadal funkcjonuje.
Jasne. A czy te pisma są na jakiejś kwarantannie?
Można również osobiście złożyć pismo, tylko tak jak mówię, no trzeba się umówić, nie?
Halo, słyszy mnie pani, co ja do pani mówię? Halo, halo, słychać mnie?
Słucham?
No właśnie, chyba mnie pani nie słyszała. A czy te pisma są na kwarantannie jakieś?
Musiałabym zapytać o procedury.
A tak, nie wiem, no jakieś takie, nie wiem.
To nie chodzi o kwarantannę pism ani niczego innego, chodzi o ograniczenie przepływu osób w szpitalu. Cały czas o tym mówimy.
Aha, dobrze. To rozumiem, że wirusa w przedsionku nie ma. Można tutaj podpisywać pisma, tak?
Tak jak mówię, chodzi o ograniczenie ruchu w szpitalu osób postronnych, nieumówionych, żebyśmy mieli nad tym kontrolę, kto wchodzi, kto wychodzi.
Mhm, mhm. Dobrze, to wie pani co, ja mam jeszcze jedno pytanie.
No, jesteśmy w placówce ochrony zdrowia.
Mhm. I chronicie, proszę Państwa, zdrowie, bo tutaj docierają do nas informacje, że po prostu segregujecie pracowników, segregujecie pacjentów i wiele...
No, tu prosiłabym o zwrócenie się o oficjalne pytanie, ja pani oficjalnie odpowiem. Tak jak właśnie na te pisma, tak samo.
Ale to pani nie wie tak ze swojego doświadczenia, na stołówce gdzie pani, po której stronie pani siedzi?
Słucham?
No, po której stronie pani siedzi na stołówce?
Wie pani co, no, to jest pani oficjalne pismo do mnie, gdzie ja siedzę?
No to jest nie zapytanie, no bo jeszcze, aha, ma pani w biurze pani je?
Mam biuro. Tak, tak jak większość pracowników administracyjnych mamy obowiązek, znaczy no, nie poruszania się po szpitalu, żeby uniknąć właśnie transmisji wirusów.
Mhm. Rozumiem, to może być...
Tak jak zresztą we wszystkich placówkach państwowych i tak dalej, w szkołach też niezdalne nauczanie, na pewno pani kojarzy.
Mhm. No, coś tam kojarzę. A to rozumiem, że pani może nie wiedzieć, że na stołówce są segregowani pracownicy, bo pani nie chodzi, pani jest w biurze, tak?
Ja prosiłam panią o to, żeby pani się do mnie zwróciła z prośbą, chyba że pani, nie wiem, ja sobie teraz zanotuję, pani mi poda maila, ja pani oficjalnie odpowiem, dobrze? Bo tu już chodzi o to, że to by pani na pewno chciała opublikować, więc żeby też uniknąć przekręcania moich słów albo żebym ja coś źle zrozumiała, bo ja mogę na przykład pani pytanie źle zrozumieć, żebyśmy mieli pewność, jak się formułuje pytania, to wtedy łatwiej jest na nie też odpowiedzieć tak, żeby na pewno była pewność, że obie się dobrze zrozumiałyśmy, tak?
Jasne, niech pani sobie zamotuje. Tak. Nie no, ja, wie pani co? I jasne, jasne. No to pytania pani już dostała. Mam nadzieję, że pani zapamiętała pytania, a mój mail to pytania pani ma, tak mam nadzieję, że pani coś tam odpowie.
Czyli rozumiem, że pani pytanie brzmi, czy segregujemy pracowników szpitala na zaszczepionych czy niezaszczepionych? To jest pani pytanie.
Tak, i chciałabym też się dowiedzieć, jaka jest sytuacja na stołówce, czy faktycznie są osoby podzielone na zaszczepione, te, które jedzą, nie wiem, dzisiaj kotlecika, tak? I na niezaszczepione, które nie dostają nic albo wodę. Chciałabym też się dowiedzieć, czy taka sytuacja...
Ale to, no właśnie, i o to chodzi, że pani, rozumiem, że chodzi o stołówkę, czyli że tam jedzą ludzie, tak?
No tak, czy jedzą w ogóle? Kto je? Co jedzą?
Aha, czyli ma pani jeszcze pytanie, kto je, tak?
Tak?
Kto je, czy segregujemy pracowników?
Tak, no bo wie pani, dotarły do nas takie informacje, że segregujecie pracowników, idąc dalej, no segregujecie też pacjentów, tak?
Mhm.
Niezaszczepione osoby nie mogą wejść.
Okej, czy segregujemy pracowników, czy segregujemy pacjentów?
Tak. Jak podchodzicie do osoby niezaszczepionej, która potrzebuje skorzystać z pomocy szpitala?
Czyli, no właśnie bardzo bym prosiła, żeby pani mi te pytania wysłała.
No nie wiem, no ani to nie może pani odpowiedzieć, no pani jest rzecznikiem, powinna pani chyba siedzieć w tym temacie.
Tak, tylko widzę, że właśnie pani mi zadaje pytania następne dopytujące, na przykład właśnie kto je posiłki, a kto nie je.
Mhm. No tak, tak wygląda rozmowa, wie pani. Tutaj sobie rozmawiamy.
No tak, ale rozumie pani, że też wychodzi na to, że sprawa jest delikatna i ja nie chciałabym czegoś przekręcić, że czegoś nie do końca dobrze zrozumiałam, dlatego jeżeli pani mi napisze te pytania, to to będzie wszystko.
Mhm. Tylko wie pani co, jak dzwoniąc do rzecznika prasowego szpitala, to ja bym oczekiwała, żeby ten rzecznik był przygotowany na różne ewentualności, a tak jak pani sama powiedziała, od 2 lat.
No, dlatego, a ja bym też chciała rzetelnie pani odpowiedzieć na pytania, a nie opowiadać coś, co wydaje mi się, że wiem, ale mogę się gdzieś tam mylić. Ja też jestem tylko człowiekiem, prawda?
Mhm. Tylko wie pani co, epidemia jest od 2 lat, no i myślę, że pani powinna w tym temacie, <laughs> właśnie, powinna pani w tym temacie już coś wiedzieć, tak?
Mhm. Też to zauważyłam.
A nie za każdym razem się douczać, bo tak jak pani siedzi tylko w swoim biurze i je, no to chyba pani nie wie, co się dzieje już na terenie szpitala, tak?
Wie pani co, to też jest przykre, że pani tak wyrokuje na mój temat, no ale jeżeli ma pani taką opinię, no to ja nie mogę w nią ingerować.
To znaczy tak wychodzi z naszej...
No ma pani prawo tak o mnie myśleć. Nie jest to miłe, ale no cóż zrobię.
Mhm. No tak wychodzi to z naszej rozmowy, bo ja pani zadaję pytanie, pani na ten temat, na żaden temat nie wie nic.
No i często się tak odbywa to w ten sposób z dziennikarzami.
Nie wiem, jakie ma pani doświadczenie z rzecznikami prasowymi, ale często to bywa tak, że zwracamy się z prośbą.
Mhm. Oj, nie, nie, bardzo, wie pani, słabo, bardzo słabo.
To jest też taka zasada dobrej współpracy, że też się zwracamy z prośbą o oficjalne pytania i ja też oficjalnie odpowiadam.
Mhm.
Ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu, żeby dziennikarze mi tak wysyłali.
Wie pani co, to nie jest forma współpracy.
Naprawdę, przed chwilą rozmawiałam z dziennikarzem z Radia 90 i go też poprosiłam o to, żeby doprecyzował konkretnie, co by chciał wiedzieć.
Mhm.
I on mi za minutę te pytania, za 5 minut ma odpowiedź być może, jeżeli się uda to szybko odpowiedzieć.
Mhm. Jasne. Wie pani co, no pani się tutaj myli, bo to nie jest forma współpracy, tylko państwo jesteście powołani do tego, żeby udzielać informacji, a nie współpracować.
Więc oczywiście, to jest informacja publiczna. O nas obowiązuje ustawa o dostępie do informacji publicznej i też wychodzi na to, że ja mam 14 dni na to, żeby pani odpowiedzieć na to, ale na zasadzie dobrej współpracy odpowiadam jak najszybciej to możliwe.
Tak, no bo ja się obawiam, pani powiedziała, że no w sprawach bieżących ma pani obowiązek nawet na zgłoszenie ustne.
Ale takich dostępnych od ręki, to tak, rzeczywiście. Nie wiem, ilość łóżek w szpitalu, takie rzeczy to oczywiście od ręki.
Tak. To zaraz przejdziemy do ilości łóżek, tylko wie pani co, ja bym się chciała dowiedzieć, bo pani mówi o tym współpracy, tak? To czy z innymi mediami pani współpracuje?
No myślę, że jako rzecznik prasowy mam taką funkcję, nie? Ale wie pani co, ja bym bardzo prosiła, żeby ta rozmowa zmierzała do kropki.
Mhm. No już zmierzamy, zmierzamy. Tylko ja chciałam się zapytać na...
No, to co? Jakie te pytania pani zadaje? Ja sobie je wszystkie zanotuję, dobrze?
Dobra, no to chciałabym się...
I będę odpowiadała dokładnie na te pytania, które pani, to już wiem, czy segregujemy pracowników?
Dobrze, to chciałabym się dowiedzieć... Tak.
To już mam. Kto je posiłki?
Czy jest przymus szczepień?
Czy jest przymus szczepień na terenie placówki dla pracowników?
Na pewno pani czytała to pismo, które dyrektor wystosował, bo ono zostało upublicznione, więc myślę, że sama pani jest w stanie wywnioskować z tego pisma.
Mhm, no właśnie czytaliśmy. A na jakiej podstawie prawnej to pismo zostało sporządzone?
Tak jak pani mówię, może pani sama to wywnioskować z pisma, bo jest to podane do informacji publicznej.
Ale no to ja po to dzwonię.
Proszę sobie przeczytać, to jest właśnie informacja publiczna, to zostało
Po to...
Wie pani co?
opublikowane, proszę bardzo.
Nam tylko chodzi o jedną rzecz. My całkowicie rozumiemy, że pan doktor wystosował pismo. Pani jako rzecznik, ale każde pismo musi być podparte czymś takim jak aktem prawnym. No nie możemy sobie rozporządzenia nie wspierać podpartego aktu.
Szanowni Państwo, proszę o oficjalne pytania i będę oficjalnie odpowiadać, bo teraz na razie toczy się dyskusja, która ani Państwu nie przysparza odpowiedzi, ani mi nie.
Są oficjalne? Dobrze, to niech pani mi teraz powie, ile jest osób zaszczepionych, które są aktualnie w szpitalu, a ile osób jest niezaszczepionych?
To też jest Pani pytanie, tak?
Tak, to jest moje pytanie. Na chorych, na podejrzanych chociaż. Ile jest?
Czyli ile jest osób zaszczepionych,
Tak, i ile jest niezaszczepionych?
ale pacjentów, pracowników?
Pacjentów, którzy mają... Tak?
Ile jest zaszczepionych i niezaszczepionych?
Tak. I ile jest pacjentów pod respiratorem zaszczepionych?
Wie Pani co, naprawdę proszę o te pytania. Dobrze?
No, ja cały czas podaję.
Nie, bo to ja będę teraz zapisywać 50 pytań od Pani. Umówmy się tak.
To znaczy temat jest trudny, dlatego jest dużo pytań, wie pani.
Proszę mi podyktować, no ja wiem, dlatego umówmy się w ten sposób, że jednak podsumowując, bardzo bym prosiła o podanie mi numeru telefonu do Pani.
Dobrze, to podsumowując, ja zaraz pani podam numer telefonu, podsumowując, pani nie zaprzecza, że jest segregacja sanitarna.
Proszę o Pani numer telefonu i nie mam już w tym temacie nic więcej do dodania.
No dobrze, dobrze, dobrze. No to dziękujemy bardzo za rozmowę.
Mhm, dziękuję bardzo, do widzenia.
Była pouczająca. Ja słyszałam właśnie, że na stołówce są podzielone osoby, czyli zaszczepione i niezaszczepione jedzą osobno.
Bzdura.
A pacjenci?
Bardzo, ale to nie chcemy właśnie zdemontować, czyli nie jest to prawdą.
No bo my chcemy... No to jeśli nieprawda, to my powiemy, że nieprawda.
Czyli nie ma takich rzeczy.
Nieprawda,
To my to
Nieprawda.
nieprawda, nieprawda.
Nieprawda. Czyli po prostu wszyscy, każdy sobie kto chce.
Wszyscy pracujemy wspólnie.
A to pismo wewnętrzne takie od dyrektora, które nakazuje wam szczepienia.
Nie nakazuję szczepień.
Nie ma jakiejś tam ze względu na to.
Nie ma.
Ale pismo jest, które zachęca po prostu.
Nie nakazuję żadnych szczepień. To jest nieprawda.
Czyli zachęcające takie, ale są jakieś bonusy zachęcające do zaszczepienia? Nie?
Nie, jest to nieprawda.
Nie? A jak z pacjentami jest w przypadku, jeśli jest niezaszczepiony, to przyjmujecie
Nieprawda.
Ale proszę z pytaniami do dyrekcji.
go?
No ja nie jestem upoważniona.
Nie, my tak, wie pani, chcieliśmy z doświadczenia, bo pani tutaj...
Ale dzisiaj pacjent, który wyszedł, do nas to ciekawe, wychodził pacjent, miał termin na oko, no i nie przyjęto go po prostu, bo szpital jest czy coś w tym stylu.
Ale nieprawda.
I nie, nieprawda.
Nieprawda.
Czyli ten, który wychodził, co go nie przyjęto, kłamał, tak?
Jak miał Nieprawda.
Aha, czyli...
Przyjmujemy pacjentów normalnie.
Rozumiem. Czyli ten pan, który wychodził z tą torbą, kłamał.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, no to też po prostu...
Proszę bardzo.
Powiemy, no to...
Okej, proszę bardzo.